Witajcie w piątkowe popołudnie. Mijający tydzień przyniósł kolejne przecieki na temat nowości w świecie Surface, a jeszcze więcej dopiero przed nami. Jeśli jesteście ciekawi, co się wydarzyło i co nowego ogłosi Microsoft, zasubskrybujcie nas i zaczynamy. Już w środę, drugiego października, w Nowym Jorku o szesnastej godzinie czasu polskiego rozpocznie się coroczna konferencja poświęcona nowościom w świecie Surface. Ostatnie przecieki mówią o tym, że zaprezentowanych zostanie aż pięć wariantów Surface Pro siedem, także z procesorem i trzy. Ponadto Surface Pen doczeka się nowej generacji, która obsługiwać będzie gesty przewijania dzięki klipsowi wbudowanemu w pen. Z kolei ostatnie informacje, do jakich dotarliśmy, dotyczą Surface Laptop trzy. Ma on zostać wydany w sześciu wariantach z procesorami A M D Ryzen. Najtańszy wariant z A M D Ryzen pięć i osiem giga pamięci RAM kosztować ma około cztery tysiące złotych. Z kolei najdroższy, wyposażony w A M D Octa-Core i szesnaście giga RAM, kosztować ma blisko dziesięć tysięcy złotych. Cały czas oczekujemy także premiery nowych słuchawek Surface Headphones bez Cortany i w niższej cenie, a także składanego urządzenia ukrywającego się pod nazwą Projekt Centaurus. Pozostając jeszcze przez chwilę przy słuchawkach Surface, Microsoft całkiem niedawno udostępnił wideo ukazujące kulisy powstawania tego urządzenia. Zobaczcie sami.
The challenge was to make something that is super versatile, but makes you also productive, and it needs to be a perfect companion for you at your workspace.
How are we gonna do something new that Microsoft hasn't done before?
How do I design something that I would love? So beautiful that you don't even think about it, you just want it.
What is the future of the human experience?
What are the experiences you would want to hear in audio?
Hi there.
What's on my calendar today?
Do I find an assistant valuable?
Those are all the things we sort of have to take into account and even start understanding for ourselves as designers.
How are we gonna be different? Why Microsoft? How are we gonna stand apart from everybody else?
It's really challenging to actually find this balance in the look, that it doesn't look busy and it actually looks approachable.
Środowa konferencja Surface będzie transmitowana na żywo w social media, a na centrumxp znajdziecie obszerną relację. Bądźcie wtedy z nami. Przejdźmy teraz do tematu Windows. W ostatnich dniach w kręgu Fast Ring ukazała się kompilacja osiemnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt, która w końcu pozwala na przywracanie systemu z chmury. O tej funkcji wielokrotnie już wspominaliśmy, ale dotychczas była ona nieaktywna.
Co więcej, jesienna aktualizacja tego roku jest już na ukończeniu. Kilka dni temu do okręgu Release Preview trafiła kolejna kompilacja nosząca kilka mniejszych poprawek. Wszystko wskazuje na to, że drugiego października zostanie ogłoszona ogólna dostępność dziewiętnaście H dwa. Ciekawie wygląda także kwestia słynnych już kart aplikacji, czyli Windows Sets. Miały one zostać zaimplementowane do Windows dziesięć w jednej z poprzednich dużych aktualizacji, ale na ostatnią chwilę Microsoft wycofał się z tego pomysłu. W ostatnich dniach dotarliśmy do informacji, że setsy nadal żyją i są przygotowywane do aktualizacji dwadzieścia jeden H jeden. Tak, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jednakże krótko po tym Brandon z zespołu Windows Insider zdementował te plotki. Czas pokaże, czy karty aplikacji kiedykolwiek zawitają do dziesiątki. To tyle na dziś. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne i motywuje nas do przygotowywania dla Was kolejnych odcinków. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!